Cześć, witajcie, z tej strony Robert. No i zapraszam dzisiaj do zaprezentowania kilku odpowiedzi oraz ogłoszenia wyników w konkursie AllView E3 Sign. I teraz tak, zgłoszeń było bardzo dużo i za to bardzo dziękujemy. Około 140 zgłoszeń, bardzo fajnie, kreatywne odpowiedzi i było ciężko naprawdę wybrać, dlatego też trochę dłużej to trwało. Nie zmieni to jednak faktu, że przyjęliśmy taką strategię, że zarówno AllView wybiera sobie, nie wiem, tam 5 chyba czy 7 wybrało najlepszych prac. Ja również wybrałem 5 czy 7 najlepszych prac i je zestawiliśmy tak równocześnie, że tak powiem, żeby nie było, że ktoś wpływa na czyjeś wyniki. I faktycznie wyszło nam tyle, że jedna praca nam się powtórzyła, czyli zarówno AllView, jak i ja wybraliśmy w tych 7 pracach była jedna praca, która wydawała nam się tam w jakiś sposób bardzo ciekawa. I tak naprawdę postanowiliśmy, że skoro jesteśmy zgodni w tym aspekcie, to ta osoba wygrywa. Nie zmienia to jednak faktu, że było sporo innych ciekawych odpowiedzi i teraz pozwolę sobie zacytować kilka z nich. Pierwsza była bardzo prosta, może szkoda, że po angielsku, ale nie zmienia to faktu, że no taka bardzo chwytliwa i to była jedyna odpowiedź, bo część odpowiedzi faktycznie gdzieś tam się powtórzyło albo była bardzo zbliżona. I tutaj było fajne just sign in, tak? E3 Sign, just sign in. Bardzo fajnie, tak krótko, zwięźle i tak chwytliwie wpadające w ucho. Kolejna. Świata nie zmienisz, ale smartfon jak najbardziej. To też bardzo ciekawe i powtórzyło się kilka razy, więc postanowiliśmy, że również o tym wspomnimy w związku z tym, że no, dużo osób miało podobną jakby propozycję na właśnie ten slogan. Kolejna. Twój palec może stać się twoim bezpieczeństwem. Również ciekawe i fajnie, że nawiązanie oczywiście do czytnika linii papilarnych w związku z tym, że to jest po prostu pierwszy model AllView, który posiada ten czytnik. Kolejna. Wszystko pod jednym palcem. Również zawarte najważniejsze informacje, czyli to, że mamy czytnik linii papilarnych, bo w końcu chodziło też o to, żeby podkreślić, że to urządzenie jest właśnie do tego. Następne. E3 Sign. Styl bezpieczeństwo w Twojej dłoni. Również no, ciekawy sposób jak najbardziej oczywiście. Chodzi może nie tylko o dłoń, ale również jak najbardziej o palec. Bardzo fajnie wymieszane. Zresztą jeżeli chodzi o takie odpowiedzi związane właśnie z, nie wiem, z chwytaniem dłonią i tak dalej, na dotknięcie, to było bardzo dużo i jak najbardziej okej, bo właśnie o to chodziło. Kolejne. Przeciągnij palec i wejdź w wirtualny świat z E3 Sign. Myślę, że również jak najbardziej okej, troszkę dłuższy niż poprzednie, ale zawierający się w tej konwencji, o której nam chodziło. Bezpieczeństwo wpisane w geny, touch and sign.
E3 Sign. No to było bardzo, wydaje mi się, że to było drugie miejsce tak naprawdę. Specjalnie nie podaję nazwisk tutaj, kto co podał, żeby już tutaj nie robić jakiejś hierarchii, kto zajął drugie, trzecie, czwarte, piąte miejsce. Ale powiedzmy, żeby nie przedłużać, wybieramy właśnie tą odpowiedź i autorem tej odpowiedzi jest Andrzej Dziąg, niepowtarzalny jak twój odcisk palca. Dotknij i przekonaj się sam. Najbardziej nas przekonało, myślę, że zarówno AllView, jak i ja jesteśmy zadowoleni z tej odpowiedzi, bo była no, taki strzał w dziesiątkę i w jednej i z drugiej strony nam się to spodobało. A teraz niespodzianka i specjalnie o tym nie wspominałem, jeżeli ktoś wytrwał do samego końca, to będzie wiedział. Niedługo kolejny konkurs AllView, więc no, myślę, że już bardzo niedługo, myślę, że może w weekend, może po weekendzie zobaczymy, jak to będzie wyglądać, tym razem coś większego. Resztę pozostawiam w tajemnicy. Jeszcze raz podziękowania dla AllView, gratulacje dla Andrzeja za wygraną. Poproszę o informację odnośnie właśnie danych teleadresowych z telefonem i tak dalej, żeby można było wysłać paczkę. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć!